Monter systemów rurociągowych to dość wąska specjalizacja znajdująca zastosowanie w dużych przedsiębiorstwach przemysłowych, takich jak fabryki, elektrownie, huty czy ciepłownie. Oprócz montażu systemów rurociągowych, specjalista ten zajmuje się wykonywaniem prefabrykowanych elementów rurociągowych, wykonywaniem testów ciśnieniowych, a także konserwacją i naprawą całych systemów rurociągowych i ich podzespołów. Praca ta jest bardzo wymagająca fizycznie. Odbywa się w miejscach trudno dostępnych, często w pozycjach wymuszonych i niewygodnych, w zmiennych warunkach atmosferycznych. Dlatego od kandydata do tego zawodu wymagana jest wysoka koordynacja wzrokowo-ruchowa, zmysł równowagi, cierpliwość, wytrwałość, dokładność, a także zdolności techniczne i refleks. Przeciwwskazaniami do tego zawodu są niedosłuch, wady wzroku, zawroty głowy, zaburzenia równowagi, a także choroby układu nerwowego, kostno-stawowego i mięśniowego, a także alergie i choroby skóry rąk. Kwalifikacje do tego zawodu zdobywa się w trzyletniej zasadniczej szkole zawodowej oraz na kwalifikacyjnych kursach zawodowych. Dalszy rozwój i podniesienie kwalifikacji odbywa się poprzez specjalistyczne kursy i praktykę. A teraz zobaczmy, jak wygląda praca montera systemów rurociągowych.
No, zaczęło się od szkoły, w szkole się zainteresowałem tym zawodem, spodobał mi się, jest dosyć ciekawy, bo praktycznie codziennie wykonuje się inne czynności. No i tak po prostu zacząłem pracować, jest dosyć przyjemny. Wiadomo, że nie najlżejszy zawód, ale dosyć ciekawy. No przede wszystkim z samego rana trzeba zaplanować sobie, co się będzie wykonywało, przygotować sobie stanowisko pracy, no i oczywiście wykonać te swoje założenia przez ten cały dzień. No, wykonuję różne rodzaje instalacji rurociągowych, od kanalizacyjnych, centralnego ogrzewania, wodociągowych, wszelkiego rodzaju z różnych systemów.
No i oczywiście później wykonuję na nich izolację. Mniej więcej na tym to wygląda. Przede wszystkim korzystam z gwintownic wszelkiego rodzaju obcinak. Tu na filmie nawet jest przedstawiona gwintownica, no, szlifierki, wiertarki wszelkiego rodzaju, takie podstawowe narzędzia montera. To jest pionierek tak zwany, czyli ułatwia skręcanie rur, ułatwia gwintowanie, taki chwytak do rur. Są płyny na przykład do składania rur PCV, plastikowych ogólnie. Są płyny takie smarujące, które ułatwiają składanie tej instalacji. No wiadomo, do stalowych, czyli do gwintowania używa się takich płynów schładzających, że gdy jest rura gwintowana, wytwarza się duże ciepło, żeby prawda, nie przegrzać narzędzia. Przede wszystkim pod kątem narzędzi, no te technologii także, bo weszły wszelkiego rodzaju plastyki, nieplastyki, co ułatwia nam życie, no i przede wszystkim narzędzia. Już się rzadko stosuje jakichś tam ręcznych narzędzi, tylko wszystko jest praktycznie elektryczne, czyli duże ułatwienie dla montera. No, zagrożenia to związane z budową, czyli trzeba patrzeć, gdzie się chodzi, uważać, czy nic na głowę nie spadnie, przestrzegać przepisów BHP i wtedy jest wszystko tak, jak powinno być. Jak wiadomo, na początku, jak jest się młodym pracownikiem, to dużo rzeczy sprawia trudności. Z czasem po prostu już jest człowiek tak w to wciągnięty, że większych problemów nie ma. Przede wszystkim spotyka się bardzo dużo ludzi, bo się w wielu miejscach pracuje i ma się styczność z wieloma ludźmi. Jeżeli ktoś lubi, to zachęcam. No i satysfakcja z wykonywanych rzeczy, czyli powstałych instalacji. No jeżeli ktoś lubi takie rzeczy, to jest to.